Siemanko, z tej strony Fox, a to jest kolejny poradnik do gry Nostale. Dzisiaj zajmiemy się czymś, co jest znowu związane z Nosbazarem. Nosbazar, przypominam, że jest w porcie Alveus, bądź też w, na rynku w Nosby. Yy, dobra, po co nam ten Nosbazar? Nie są po to, znaczy możecie go do tego wykorzystać, to już jest właśnie coś takiego, że możecie wykorzystać ten Nosbazar do, jako magazyn, po prostu jako magazyn i nikt wam stąd nic nie zabierze. Jak widzicie, mam tutaj piasek z rzeki Grzmotów, gilion, to sobie sam nawet to zrobiłem i właśnie wtedy wpadłem na ten pomysł, żeby wam to pokazać. Yy, nikt tego nie kupi, bo zobaczcie, wystawiłem to po sześćset i kamienie gilion tutaj po pięćset pojedynka. Yy, kamień... O. Yy, gilion jest po pięćdziesiąt za sztukę, także raczej nikt nie kupi tego po sześćset. O, tutaj mam po pięćset. No, po pięćset. I możecie tak sobie wystawiać wszystko. Yy, nie, pióro. Yy, pióra anioła ludzie tak wystawiają, to już wiem. Yy, po dwadzieścia pięć ka na pewno nikt nie kupi. Yy, o, dużo ich ma. Po trzydzieści, po trzydzieści dziewięć to na pewno nikt nie kupi. Po dziewięćdziesiąt chyba też nie. Także ludzie to robią, wykorzystują nosbazar jako po prostu swój magazyn i wy też możecie, jeżeli braknie wam miejsca. No ja niestety mam tak, że czasem mi braknie tego miejsca i właśnie sobie to wykorzystuję. Także to by było na tyle. Także mam nadzieję, że będziecie to wykorzystywać i że wam się to przyda. Także dzięki za oglądanie i cześć.